Hej widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie amortyzatory do naszego auta, więc będziemy potrzebować węgla, bardziej spalonego drewna. A więc przejdźmy się do spalonego lasu. Jesteśmy na miejscu, zbierzmy sobie trochę drewna. Dobra, mamy chyba wystarczająco drewna. Stwierdziłem, że i tak trochę więcej wezmę. No więc co, wracamy z powrotem do bazy. Dobra, jesteśmy. Sprawdźmy, co będzie nam jeszcze potrzebne, by zrobić amortyzatory. Dobra, ropę naftową mamy, choć i tak mamy jej za mało. No i będziemy potrzebować jeszcze wody. A więc tak szybko sobie zróbmy wodę. Dobra, mamy już wszystkie rzeczy potrzebne na amortyzatory. Dobra, to dajmy sobie, żeby ten już pierwszy nam się robił, a ja w tym czasie pójdę zbierać ropę, żebyśmy mogli zrobić sobie amortyzatory. Dobra, zebrałem trochę kleju i 18 ropy, ponieważ no, nie udało mi się zebrać więcej. Bo jak ostatnio zbierałem, no to zabrakło. Znaczy, jak ostatnio zbierałem, to po prostu nie odnowiło się. Choć wydaje mi się, że tak, dobra. Ja kiedyś zdobyłem taki amortyzator sportowy z żółtej skrzynki, to już będziemy mieli 4. Więc pora by zamontować sobie je na samochodzie. W sensie w samochodzie. To zacznijmy może już demontaż kół. Co ja noszę ten stary silnik i ten fotel? Jakbyśmy sobie go dodali, jak... To nie jest głupi pomysł. Dodajmy sobie ten silnik jako przód napęd. Bo on tutaj jakby nie ma żadnej blokady i on może chodzić na wolnych obrotach. Więc nie będzie to przeszkadzać. Choć tak ja muszę usunąć łożyska. Bo miejsca więcej potrzebuję.
Teraz odłóżmy sobie to. Dobra, udało mi się odłożyć cały węgiel. Wygląda to tak. Nie najlepiej, ale na razie skrzynek jeszcze nie mamy. Dobra, odłóżmy sobie spryskiwacz, czy ten nawóz płynny. Tak, to jest nawóz. Dobra. Paliwo też sobie odłóżmy. Bo paliwo zawsze się przyda. Nasiona też. A, tu jeszcze mi zostało, dobra. To dołożymy tutaj. No, ale powiem wam tak, jak to się stawia, to wychodzi tego dużo więcej. Bo w ekwipunku tego aż tak nie widać, a tu tyle miejsca zajmuje. Za to my w końcu mamy miejsce w ekwipunku. To chwila, zamontuję takie... Aha, bo tu nam fotel przeszkadza. Nie ukrywam, że mi się go nie chce przesuwać, więc zrobimy sobie tak, że wysuniemy je. Bo nie chcę, żeby to auto było aż tak wysokie. Albo dobra, zróbmy tak. Bo szkoda czasu. I brzydko to wtedy będzie wyglądać. Tutaj teraz amortyzator. Weźmy sobie jeszcze ten, co tu się zrobił. Na to dajemy sobie drewno, bo nie będziemy mogli zamontować bearinga, czy tam łożyska. No i z tyłu robimy to samo. Dobra. Cyk. Amortyzator. Cyk, amortyzator. Tak. Tak. Teraz dajemy sobie tu tak. Tak.
Dobra, i teraz mamy... Czemu ja tu osie skrętne zrobiłem? Nie ma być osi skrętnych. Się można, ale to na razie nie są nam potrzebne jakoś. Może by kiedy indziej. W ogóle przyszedłem już do podłączania, a nawet nie pomyślałem o tym, żeby koła podpiąć. Nawet by nam łożysk nie starczyło, jakbym chciał tu też skrętne zrobić. Dobra, i podłączmy sobie to teraz do tego. I teraz koła. Teraz można potrzenosić to trochę szybciej. I ostatnie. On może być trochę za wysoki, tak patrzę. Bo jak podbijemy tu... O, no nie no. Zdecydowanie jest za wysoki. Więc wiecie co, ja chyba jednak przebuduję go. A więc widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, skończyłem. I tak teraz myślę, że to będzie pierwsza, taka większa, właściwie większy remont auta, bo musiałem przesunąć fotel, silniki i całe to. To podniosłem o dwa bloki, wysunąłem o jeden i tu w dół. Dzięki temu to auto nie będzie aż takie wysokie. Z tyłu to samo zrobiłem. Napijmy się. Cyk, cyk. Drewna już chyba nie potrzebuję. No i uwaga, wielkopomna chwila. Montujemy koła.
Dobra, teraz podnosimy trochę sztywność zawieszenia. No i dobra, pięknie jest. Właściwie wysokość się o jeden blok się zmieniła. Tylko podłączyć jeszcze trzeba. To ten silnik leci na tył napęd. A ten silnik leci na przód napęd. Cyk. Wszystko jest dobrze ustawione. Koła są źle ustawione za to. Dobra, to można podłączyć jeszcze do auta. Paliwo jeszcze włożyłem tu. Teraz potrzebne jest. No nie wiem, czy ten silnik z tyłu nie będzie spowalniać. No i teraz to jest luksus, no. Bez... Dobra, trochę za szybko, ale... Bez żadnego problemu. No nie no. Pięknie. Nic nie trzęsie już. Bo powiem tak, samochód teraz jest świetny. Ale to będzie na tyle z tego odcinku. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych filmów. No i cześć!